W studio pięćdziesiątego drugiego Muzycznego Festiwalu w Łańcucie nasi sympatyczni goście, którzy dzielą się z nami wrażeniami nie tylko z rozpoczętej już edycji, ale także z poprzednich edycji festiwalu, bo jest tutaj mnóstwo takich osób, dla których festiwal w Łańcucie wydaje się być niemal całym życiem. Wśród tych osób pani Ewa Cisowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To nie pierwszy pani festiwal, prawda? Kiedy zaczęła się ta miłość?
Do muzyki to w dzieciństwie, natomiast jak chodzi o festiwal, ja dzielę festiwal na epoki według prowadzących, można powiedzieć, więc można powiedzieć od średniego Kaczyńskiego.
Mhm. Od wtedy pani pamięta. Od wtedy jest pani stałym bywalcem, rok po roku?
Tak, tak, to są moje jedyne wczasy.
Czy dużo trzeba poświęcenia, takiej samoorganizacji, żeby wygospodarować ten tydzień majowy?
Mhm. No ja mam wolny zawód, to mam troszkę łatwiej, albo trochę trudniej, bo wszystkim moim inwestorom muszę dużo wcześniej mówić, że festiwal mają wyjęty. <laughs>
Ten szczególny czas z pewnością wnosi takie dodatkowe wartości w pani życie. Mówimy popularnie, że muzyka łagodzi obyczaje. Skoro rok po roku ten sam festiwal jest pani udziałem, pani jest jego uczestnikiem, co on wnosi w pani życie?
No już kiedyś mówiłam, to jest taka cezura w moim życiu, że czekam cały rok na festiwal, a po festiwalu zaczynam czekać na następny festiwal.
Mhm.
Po prostu piękna cezura, bo w tej codzienności to, to właściwie jest to taki salon. Ja właśnie już dzisiaj mówiłam, że Traviata jest takim salonem i festiwal jest też taką tęsknotą za salonem, prawda? Zmianą w życiu.
Rok po roku to miejsce, do którego pani przyjeżdża, taki jakby, jakby urlop od rzeczywistości, to są te same miejsca, które pani odwiedza.
Tak.
Tak sobie wyobrażam, że po tylu latach mogą nawiązać się przyjaźni, jakieś takie stałe miejsca, które są już pani miejscami.
Mhm. Może nie tyle mie- znaczy miejsce, Łańcut jako miejsce, zamek jako miejsce, natomiast nie tylko miejsce, ale ludzie, ponieważ tak jak pani powiedziała, przyjeżdżają tu osoby wiele lat i po prostu spotykamy się co roku i cieszymy się.
Mhm. Czyli to jest takie grono dobrych znajomych.
Tak, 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 stolik śniadaniowy, te rzeczy.
W ciągu tych miesięcy, tych lat, kiedy pani była uczestnikiem koncertu, koncertów Festiwalu Muzycznego w Łańcucie, co najbardziej utkwiło w pamięci? Do czego pani najchętniej wraca?
Znaczy, które koncerty, jaka muzyka?
Na przykład, tak.
No na przykład z pianistów to dwóch genialnych, bardzo różnych i genialnych pianistów, Grigorij Sokołow i Piotr Anderszewski, wspaniała Elżbieta Chojnacka, zjawiskowa Olga Pasiecznik, Krzysztof Jakowicz, którego uwielbiam, tak można wymieniać w nieskończoność.
Mhm. Mhm. Czy z każdej edycji taką pamiątkę pani zabiera w głowie, w pamięci?
To znaczy, wie pani, tych edycji już było tyle, że ja nie pamiętam, co było w czasie której edycji, natomiast pewne koncerty się pamięta do końca życia, tak, na pewno.
Mhm. A co powoduje, że to właśnie festiwal muzyczny w Łańcucie, a nie w jakimś innym miejscu, w kraju czy za granicą?
Mhm.
Wie pani, ten festiwal jest jak skrzypce, on ma duszę.
Mhm.
Natomiast tą duszę też powodują, czy tworzą nie tylko ci, którzy występują, tylko ci, którzy go wymyślają i tworzą, czyli są na zapleczu, są może nie tak widoczni. I kiedyś to był i Bogusław Kaczyński, i, i Wergiliusz Gołąbek, Anna Hetmańska, która biuro koncertowe postawiła na pewnym takim poziomie, który jest kontynuowany w tej chwili, ponieważ Marta Gregorowicz jest jakby wychowanką Ani Hetmańskiej i to, ponieważ to się udziela artystom, ten, ten taki domowy sposób opieki nad nimi, może to powoduje, że oni też inaczej traktują ten festiwal, to się czuje.
Mhm. Pani Ewa, a publiczność? Czy publiczność też w pewien sposób organizuje festiwal? Pytam o to właśnie, jaka jest, jak jest budowana atmosfera.
Tak, na pewno. To choćby dlatego, że sala w zamku jest mała i wszyscy właściwie przynajmniej z widzenia się znamy, więc to już jest rodzinna atmosfera.
Mhm.
Po drugie, no, wykonawcy też to potwierdzają. No, sam fakt, że u nas nie, nie zdarzają oklaski między częściami sonaty, to już o tym, o czym świadczy.
Świadczy o wychowaniu publiczności.
No, o świadomości muzycznej po prostu.
Mhm. To zapytam jeszcze o tą młodszą część publiczności, bo festiwal nie mógłby żyć wtedy, gdyby nie docierał do nie tylko coraz szerszych grup publiczności, ale także do coraz młodszych, bo w ten sposób wychowujemy nowych, nowych odbiorców, nowych słuchaczy.
Hmm. Tak.
Czy ci młodzi chętnie także korzystają z festiwalu, czy chętnie przychodzą, czy chętnie rozmawiają z tymi stałymi bywalcami?
No to, to widać po prostu, jak się spojrzy na salę, że jest, jest pełen przekrój. Poza tym, no, dzięki Bogu są tu szkoły muzyczne na Podkarpaciu i uczniowie szkół muzycznych też przyjeżdżają i bardzo dobrze, bo dzięki temu mają kontakt właściwie z muzyką na poziomie światowym. Mają to blisko, to jest wielka wartość. No i chwała tym, którzy dają na to, mają świadomość, że na to należy dać pieniądze i to należy utrzymywać.
pięćdziesiąta druga edycja Festiwalu Muzycznego w Łańcucie. Tyle, co się rozpoczęła. Państwa gorąco na te koncerty zapraszamy wraz ze stałymi bywalcami. Ewa Cisowska, jedna z melomanek, była naszym gościem w studio. Pięknie dziękuję.
Dziękuję.